Cześć! Tak jak powtarzałem już nieraz, w moim stylu liczy się jakość, a nie ilość. Chcesz mieć rzeczy, które będą służyły Ci przez lata i będą wyglądały jak nowe. Ale łatwo powiedzieć, przecież jakość musi kosztować, jest trudna do znalezienia i nie każdy potrafi to zrobić. Nieprawda. W tym filmie pokażę Ci, jak możesz znaleźć ubrania dobrej jakości, z odpowiednimi składami, w łatwy i prosty sposób, a do tego będą super cenowo. Podpowiem Ci, jakie materiały są najbardziej trwałe i przyjazne dla skóry, na co zwracać uwagę przy kupowaniu rzeczy i jak szukać okazji i oszczędzać. Jeśli interesuje Cię temat mody męskiej i podoba Ci się ten odcinek, wrzuć lajka, zasubskrybuj mój kanał i sprawdź pozostałe filmy, które na pewno również Cię zainteresują. Żyjemy w czasach sieciówek i szybkich zakupów. Wpadasz do sklepu, bierzesz pierwszą rzecz z wieszaka, podoba Ci się, przymierzasz, kupujesz. Nie ma sensu chodzić po innych sklepach, szukać innych ubrań, ponieważ po pierwsze wszędzie jest to samo, a po drugie wszystkie ubrania są takiej jakości, że po kilku praniach wyglądają po prostu jak szmaty. I takie koło się kręci. Kup, ponoś kilka miesięcy i wyrzuć. Przecież i tak nie nadaje już to się do założenia, a poza tym weszła nowa kolekcja, więc leć do sklepu, kup coś nowego i znowu ponoś to przez kilka miesięcy. Wszystko to jest robione dla kasy. Przecież najlepszy klient to jest taki, który wraca, prawda? Ale nie musisz łapać się w tą pułapkę. Pozwól sobie pomóc i nie bądź naiwny podczas zakupów. Dobrze dobrane ubrania, wykonane z odpowiednich materiałów, nie dość, że będą służyły Ci przez lata, to jeszcze zmniejszą negatywny wpływ na nasze środowisko. Oto kilka wskazówek, dzięki którym Twoje zakupy będą przyjemne, atrakcyjne i do tego nie będą źle wpływały na Twój portfel. Punkt pierwszy. Przemyśl swoje zakupy. Zacznijmy od tego, co powinieneś zrobić jeszcze zanim zaczniesz szukać czegoś online albo wybierzesz się do galerii handlowej. Otwórz swoją szafę, zobacz, co masz i przemyśl, czego potrzebujesz. Wyobraź sobie, że chcesz zbudować dom. Idziesz do sklepu, patrzysz na rzeczy, które tam są, kupujesz okna, kupujesz drzwi i kupujesz dach. W następnym miesiącu przechodzisz obok sklepu meblowego i decydujesz się, że kupisz stół i krzesła, ponieważ są w promocji. Ale po co to robisz? Przecież nie złożysz tego wszystkiego w całość. Nie masz przecież ścian, nie masz fundamentów. I właśnie o to chodzi w stylu. W stylu potrzebujesz fundamenty, rzeczy, z którymi będziesz mógł stworzyć stylizację, rzeczy, które są na tyle uniwersalne, że z każdą z nich stworzysz co najmniej od 3 do powiedzmy 5 stylizacji, takie, które będą pasowały, takie, z którymi będziesz wiedział, co zrobić i jak dobrać pozostałe części garderoby, żeby wszystko było spójne.
Kupuj na lata, nie na jeden sezon. Szukaj rzeczy, które pasują do Twojego stylu i do Twojej obecnej garderoby. Za każdym razem, jak będziesz kupował jakąś rzecz, weź ją i pomyśl, z czym to połączysz. W jednym z moich poprzednich filmów podrzuciłem Ci już 5 podstawowych rzeczy, które możesz kupić, żeby stworzyć odpowiednią bazę swojej garderoby. Możesz z nich skorzystać. Bardzo Ci to ułatwię. Punkt drugi to jakość wykonania. Dobre wcale nie musi oznaczać drogie. Uwierz mi, że można znaleźć ubrania o naprawdę świetnej jakości w rozsądnych cenach. Wystarczy poszukać. Ale żeby umieć poszukać, musisz przecież wiedzieć, na co zwracać uwagę. Po pierwsze, wyrzuć z głowy myślenie, że ubrania markowe gwarantują wysoką jakość. Owszem, często jest tak, że ubrania tych znanych marek są wykonane z dobrych materiałów i są odpowiedniej jakości, ale równie często po prostu przepłacasz za logo. Pomyśl sobie, że te znane firmy, te duże marki nie muszą już tak konkurować jakością na rynku, ponieważ płacą one duże pieniądze na reklamę i są wszędzie, dlatego sprzedaż się kręci. Postaw raczej na mniej znane marki, takie, które muszą wyróżnić się czymś innym niż rozpoznawalnością, ponieważ po prostu nie mają takiego budżetu na reklamę. Pomyśl sobie, że niektóre z tych firm właśnie muszą wykazać się i wyróżnić się tą jakością. Postaw na takie marki, które są niszowe, w których znajdziesz fajne rzeczy w odpowiednich cenach, wykonane z super materiałów, które odpłacą Ci się podczas noszenia przez lata tym, że będą wyglądały jak nowe. Uwierz mi, jest to możliwe, wystarczy poszukać. Wybieraj grubsze i mięsiste tkaniny. Dotknij to ubranie. Zobacz, czy jest fajne w dotyku, czy nie jest cienkie. Spójrz pod światło, czy nie prześwituje, ponieważ prześwitujące tkaniny wyglądają po prostu tanio. Podczas wyboru ubrania przyjrzyj się szwom, guzikom i zamkom. Po pierwsze, guziki powinny być dobrze przyszyte, nie powinny odpadać, nie powinny być luźne. Po drugie, zamki też powinny chodzić gładko. Zobacz, czy są one dobrej jakości, ponieważ powinny Ci służyć przez długie lata. Jeżeli chodzi o szwy, zobacz, czy są dobrze wykonane, czy nie są krzywe, czy jest dość gęsty splot, ponieważ im gęstszy szew, tym lepiej będzie on trzymać. Szwy utrzymują kształt ubrania, więc jeżeli będą słabe, po prostu po pewnym czasie ubranie nie będzie już na tobie leżało jak nowe. Zwróć na nie uwagę zwłaszcza w okolicy szyi, ponieważ są one tam najbardziej widoczne. Zobacz, czy nie mają jakichś powyciąganych nitek i czy są odpowiednio zakończone. Wydaje się to trudne, ale tak naprawdę po pewnym czasie dojdziesz do wprawy i będziesz widział już, które szwy są ok, a które nie. Zobacz, czy kołnierzyki są ok, Czy dobrze się układają, czy nie są krzywe. Jeszcze wracając do tematu guzików, zobacz, czy nie są one porysowane. Jeżeli guziki są porysowane już na etapie kupowania ubrania, to pomyśl sobie, jak będą one wyglądały po kilku praniach. Jeżeli jakakolwiek z tych rzeczy, które przed chwilą wspomniałem, ma miejsce, nie kupuj tego ubrania. Jeżeli masz wydawać swoje pieniądze na jakieś rzeczy, które są nijakie, źle zrobione i po kilku praniach będą się nadawały jedynie na śmietnik, to jest bez sensu. To są jedynie pieniądze wyrzucone w błoto. Punkt trzeci. Odpowiednie materiały. Decyduj się na te naturalne, w proporcjach przynajmniej 80 do 20. Wszystko to masz wypisane na metce, sprawdź to przed każdym zakupem. Nie ma lepszych składów dla skóry niż właśnie te. Dzięki tym materiałom Twoje ubranie będzie oddychać, a Ty nie będziesz pocił się jak świnia. Jeśli zdarzyło Ci się kiedykolwiek czuć nieprzyjemny zapach od Twojego ubrania zaraz po nałożeniu, sprawdź skład. Jestem pewny, że nie był on odpowiedni, że nie było to ubranie wykonane w większości z materiałów naturalnych. Wiosna i lato zbliżają się wielkimi krokami, a nie ma chyba nic gorszego od koszulki, która śmierdzi zaraz po założeniu. Wybieraj tkaniny odpowiednie na daną porę roku. Nieważne, czy jest to wełna, len, kaszmir czy bawełna, każda z nich spełnia określoną funkcję i radzi sobie lepiej lub gorzej w określonych sytuacjach. Niektóre lepiej grzeją, niektóre lepiej chłodzą, niektóre są lepsze na lato, niektóre są lepsze na zimę. Dodatkowo ubrania z tkanin naturalnych nie wpływają na środowisko, w przeciwieństwie tych wykonanych z włókien syntetycznych, które w większości produkowane są z ropy naftowej, a więc ich produkcja nie jest zbyt przyjazna dla naszej planety. Ale nawet jeśli nie chcesz tego zrobić ze względu na ekologię, zrób to ze względu na siebie. Przecież te materiały będą dotykać Twojego ciała przez większość dnia. Punkt czwarty. Wykorzystaj sezonowość i promocję. Oczywiście, że tak. Korzystaj jak najbardziej, ale mają to być zakupy przemyślane i korzystaj z promocji tylko jeżeli danej rzeczy akurat potrzebujesz. Nie decyduj się na zakupy pod wpływem impulsu i kupowania tylko dlatego, że jest coś 2 plus 1 lub 50% taniej. Nie daj się nabrać na krzyczące na ciebie billboardy, wyprzedaż, promocja, minus 50%, minus 70%, minus 99%. Nie ma to znaczenia, jeżeli rzeczy, które kupisz, i tak nie będą dobrej jakości, do niczego ich nie dopasujesz i po prostu będą do dupy. Pamiętaj też, że nie musisz korzystać z najnowszych kolekcji, aby wyglądać stylowo. Styl klasyczny nie ma daty ważności. Nie jest to coś, co przeterminuje się po roku czy po dwóch i będzie nadawało się do wyrzucenia, a obecne kolekcje w sklepach sieciówkowych właśnie takie są. Są to kolekcje skierowane dla tak zwanych trendowiczów, którzy ślepo podążają za modą, a ty jesteś osobą świadomą swojego stylu.
To Ty masz zbudować szafę, która za 20 lat będzie tak samo stylowa jak dziś, a ubrania będą tak dobrej jakości, że dalej będą wyglądały jak nowe. Ale wracając jeszcze do tematów wyprzedaży, wykorzystaj sezonowość. O co w tym chodzi, już tłumaczę. Właśnie kończy się zima, więc jakie teraz ubrania powinieneś kupować? No oczywiście wiosenne. Wcale nie. Kupuj właśnie teraz zimowe rzeczy. Są najlepsze wyprzedaże i najlepsze okazje. Firmy odzieżowe próbują wypchnąć rzeczy, które są już nie na czasie, które są już po sezonie, żeby zrobić miejsce na nowe kolekcje. Wtedy wchodzisz ty cały na biało i wykupujesz super okazję, na przykład jakiś wełniany płaszcz czy fajne sztyblety za 50% swojej ceny. Co prawda będą one czekały na Ciebie kilka miesięcy, ale jakie to ma znaczenie? Przecież mają one służyć Ci na lata. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że rady zawarte w tym filmie pomogą Ci znaleźć ubrania, które wytrzymają lata i będą dalej wyglądały jak nowe. Pamiętaj, dobry styl nie wymaga od Ciebie tego, żebyś wydawał na jego fortunę. Ważne jest, aby zakupy były przemyślane, żebyś kupował ubrania trwałe, z dobrych materiałów i takie, które będą służyły Ci przez lata, a nie tylko na jeden sezon. Dzięki i do zobaczenia.